Elo, elo, elo! W dzisiejszym odcinku 7000 zł i postaram się zrobić jak najlepszy opening dla was. Pamiętajcie również, że w tym odcinku macie konkurs na tego skina. Jeżeli chcecie go wygrać, to łapę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale i komentarz z hasłem podanym podczas filmu. Dodatkowo również klikajcie sobie tutaj plusik i w tym właśnie miejscu wpisujcie sobie kodzik GENETIC po darmowe 10% bonus do depozytu, 2 zł 10 groszy na start, wiele metod płatności i również giveaway na rękawiczki. Jeżeli od razu rozlosujemy te rękawiczki jakoś, nie wiem, w przeciągu 2-3 dni, to dorzucę wam jeszcze kilka fajnych skinków. No a co, w tym momencie już sobie zaczynamy, bo 30 sekund tutaj wstępu to już połowa osób wyszła, już połowa osób wyszła, już po robocie, nie? Dobra, i w dzisiejszym odcinku chciałbym przekatować szczerze skrzynki zwykłe, CS-owe. Gdzie one są? Dobra, one są tutaj. 254 zł kosztuje Revolution Case na buście. To ja chyba jednak wolę Fracture Case'y. Albo może Recoile? Kurde, ciężki wybór. Dobra, Recoile sobie spróbujemy na tym buście. 12 razy na 4 osoby na trybie shared, coś w tym stylu. Dobra, szczerze, jest godzina 6 zaraz. Ja o 11 mam pociąg, jadę sobie na jarmark. Zobaczymy, czy coś ciekawego tam będzie. We Wrocławiu, jeżeli mieszkacie we Wrocławiu, to wielkie pozdro dla was, najpiękniejsza miejscowość w Polsce. Nie zmieniajcie mojego zdania, bo i tak nie dacie rady. I co? No i mam nadzieję, że będzie fajnie, mam nadzieję, że będzie ładnie, mam nadzieję, że będzie fajnie. Jadę sobie na weekend, więc nagrywam też dla was troszkę odcinków na zapas, żebyście mogli sobie zgarnąć jakiegoś skinka, a my w tym momencie zgarniamy kosę. A, przepraszam, nie kosę, tylko rękawiczki, ale oddały totalne gówno, tak szczerze, 1000 złotych? No potrzebujemy jeszcze więcej takich rękawiczek, to dużo więcej, a póki co to jedyne co widzimy to AWP Chromatic Aberration, no i to nie jest wystarczająco. No kuźwa no. Ta kosa, ta kosa tutaj, ta kosa tutaj. To powinno tak wyglądać, a nie tak, że my tutaj dostajemy jakieś gówno, no. Ten battle aktualnie oddaje, serio, <laughs> totalne gówno, tak szczerze. Dawno nie zrobiłem tak złego case battle'a. A wiecie, co to oznacza? Że na pewno zrobię go jeszcze raz. Dokładnie tak. Zrobię go jeszcze, kurwa, a nie, no dobra, dwa koła, no nie ma najgorzej, ale tutaj... Okej, proszę coś dobrego. Dlaczego skipuje się ta animacja na case battlach? Halo! Ja mam pytanie csgo-skins, co wy zrobiliście w tej aktualizacji? Nie wiem, czy to była jakaś aktualizacja, czy to nie była żadna aktualizacja. No ale coś zdecydowanie zrobiliście nie tak. Bo coś tu nie gra, coś tu ewidentnie nie gra. Z tymi koskami, sprawdźmy, czy dalej tak będzie. No i dalej tak jest, no o co chodzi? To odbiera strasznie dużo emocji z tego otwierania. Pięknie.
Trzy koła, spoko, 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 spoko. 5% mamy na takie itemy. I ja bym chciał zobaczyć, no jeszcze z trzy takie. Trzy tak luźno, luźno. To jest 5%, jest nas czwórka, czyli mamy 20%, można powiedzieć, na każdym otwarciu, czyli co piątą skrzynkę powinno oddawać. No, troszkę, wiem, że tutaj jestem zachłanny, ale jednak by fajnie naprawdę na serduszko mi było, gdybym zobaczył właśnie taki item. No i te rękawiczki akurat trafiłem swoją drogą sam w CSGO jeszcze. I polecił mi tę skrzynkę DMG. Siedzieliśmy sobie na TeamSpeaku, graliśmy sobie w gierki i powiedział mi: stary, ta skrzynka jest najlepsza do otwierania. Ja do niego: no dobra, no dobra. No i otworzyłem i wypadły rękawiczki, nie? <laughs> Mega spoko. Te rękawiczki w ogóle były wtedy jeszcze droższe. A my potrzebujemy swoją drogą jeszcze jednych rękawiczek. No kuźwa, daj jeszcze jedne rękawiczki, no. Bo to będzie znowu w plecy i to dosyć mocno w plecy, jak nie da jeszcze jednych. Jak da jeszcze jedne, to będzie ok, będzie fajny wynik. Ale jeżeli nie da, to będzie ciężko. Okej, 1400, spoko. No i jeszcze jedne. Dla mnie coś. No dla mnie nic nie wypada, ale i tak, nie ma najgorzej chyba. Ile my z tego mamy? 2700, no troszkę w plecy, dobra, troszkę w plecy to odpuszczamy. I zrobimy sobie teraz jakąś skrzynkę dalej, tutaj CS-ową. Chciałem powiedzieć eventową, ale mega, mega mam lagi na głowie, tak szczerze. Bardzo mało śpię ostatnio. I kurczę, no oddziałowywuje to na mnie, nie będę oszukiwał, ale my już skończmy pierdzielić, po prostu przejdźmy do skrzynki Dreams and Nightmares. To jest kolejna skrzynka, którą bardzo, bardzo często otwierałem w CSGO i w CS2 w sumie też. Co mogliście zobaczyć również na moim kanale i na shortsach, których nie wiem, czy jeszcze są na moim kanale, bo troszkę mi się nie zgrywały z contentem, trochę mi się nie podobały, to usunąłem. A co, miałem nie wyjebać, jak wyjebałem. No i pięknie, Bowie Knife Brightwater, nie ma źle. No ale tutaj możemy również dostać skeletony z tego, co kojarzę, i takie skeletony to ja bym chętnie przygarnął. Więc liczmy, że takie skeletony jeszcze dostaniemy. Dobra, ja pierdolę, nie wiem, co ja pierdolę tak naprawdę, tak szczerze. Mam taki słowotok i nie wiem, co się dzieje, ale w tym battlu to akurat nie dzieje się zbyt dużo. Muszę położyć się spać. Nic, nic ciekawego, nic ciekawego, nic ciekawego, no. 14 skrzynek, jeszcze szansa jest. Ale nie jest ona zbyt duża. Bo te skrzynki póki co to się nie popisują. Okej, Bowie, kolejny za kafla tym razem, to już lepiej. I teraz dla mnie. No i Huntsmanik też spoczko. Coś tutaj leci, coś tutaj leci. Trzy kostki już w jednym case battlu zdobyliśmy. Liczmy na ich większą ilość również. Mamy jeszcze 9 skrzynek. No i jeszcze takie trzy kostki bym przygarnął.
Póki co, trzy takie średnie, to teraz takie trzy spierdolnięcie bym prosił. Albo Factory New StatTrak, okej. Okej, ja to szanuję. Ja to naprawdę szanuję. Jak tylko mogę. Jakby co to nie mogę. Dobra, battle za 4500 zł. 4700, przepraszam, 50 zł. Oddaję póki co po 1000 zł na łebka, a zostały nam 4 ostatnie skrzynki. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Wydaje mi się, że naprawdę zaraz będziemy musieli po prostu wlecieć w all in, bo nie zapowiada się to zbyt dobrze. Naprawdę nie zapowiada się to zbyt dobrze. Ostatnia skrzynka, no nie wiem, co by musiało nam polecieć. Chyba Rare Special Item za 60 koła. No i nie leci, dobra. Coś jest nie tak z tymi skrzynkami CS-owymi, więc może rzeczywiście lepiej je zostawić i przejść sobie na przykład na taką skrzyneczkę Snowfall dwa razy i do tego dołożyć sobie jeszcze 4%. Cyk, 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 cyk. Zrobić to na 3 osoby w trybie Underdog. A bo czemu nie? I liczyć, że tutaj botom wylecą posrane itemki. Jeżeli nie, to w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Ale miejmy nadzieję, że bot isamu i bot Adrian się popiszą. Okej, bot isamu, spoko, start. Adrian teraz. Adrian, koniecznie, Adrian. A, no to Adrian musi dropnąć kosę, albo mam po robocie. Adrian z kosą, proszę. Adrian z kosą w ostatniej. Proszę, nawet tą tańszą. Kurwa mać. W dzisiejszym odcinku to było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro. Elo.